Cześć, witam Was na kolejnej analizie tygodniowej. Jesteśmy już po wyborach w Stanach, co spowodowało dosyć mocne zawirowania na, na rynku walutowym, w szczególności w parach z dolarem. Rynek był bardziej przygotowany na wygraną Clinton, co mogliśmy zauważyć przy kontynuacji wcześniejszych już trendów. Natomiast zaraz po ogłoszeniu wyników rynek dosyć agresywnie zareagował. Mieliśmy ruchy na wielu parach z dolarem po kilkaset pipsów w przeciągu kilkunastu minut. Natomiast później, po wystąpieniu Trumpa, rynek unormował się i wrócił do ruchów sprzed wyborów. Tak więc co teraz? Trump dopiero zostanie zaprzysiężony na prezydenta w styczniu. Tak więc według mnie do tej pory bardziej bym się skupił na analizie technicznej niż na fundamentalnej, ponieważ ciężko cokolwiek w tym momencie przewidzieć i stwierdzić, jakie decyzje zostaną podjęte. Tak więc skupiłbym się głównie na analizie technicznej i ewentualnymi pozycjami z mniejszym ryzykiem na parach z dolarem. No i trzeba cierpliwie czekać i reagować na to, co rynek nam zaoferuje i co nam pokaże. I przykład właśnie takiej pary to jest euro-dolar, gdzie mówiliśmy o kontynuacji spadków, ponieważ na wykresie tygodniowym mamy dużą konsolidację. Cena również przebiła nam tutaj te poziomy wsparcia. Na poprzedniej analizie omawialiśmy tą, tą parę. Również mamy linię trendu na wykresie dziennym. Ja byłem w, po, w pozycji długiej z targetami do tych poziomów, także tutaj zamknąłem większość pozycji, zacząłem nią za, zarządzać i y, omawiałem kontynuację ewentualnych spadków po osiągnięciu tych poziomów, tego poziomu wsparcia z wykresu e, dniowego oraz osiągnięciu tej linii trendu. Cena miała re, reakcję i tuż przed wyborami kon, miała kontynuację tych spadków, ale zaraz po e, ogłoszeniu wyników mieliśmy taki ruch w górę i jak możecie teraz zauważyć, cena ponownie kontynuuje e, spadki. Tak więc ta świeca e, miała czterysta pipsów, tak więc e, sami widzicie, jakie to były mocne ruchy. Część par z, do, z dolarem miały, miała nawet ruchy po sześćset osiemset pipsów po ogłoszeniu wyników. Co teraz z parą euro-dolar?
Na tą chwilę jesteśmy na tym dołku tutaj, tak więc w dalszym ciągu nie mamy potwierdzenia kontynuacji spadków. Przy, w przypadku wejść pozycji e, krótkich, tu również chcielibyśmy zarządzić tą pozycją. Tak więc e, możemy teraz czekać na przebicie tych, tych dołków i ewentualne wejścia w pozycje krótkie na niższych ramach czasowych, wykres czterogodzinowy albo jeszcze niższe. E, ja na tą chwilę cierpliwie czekam, bo ten cały ruch tutaj nie jest dla mnie oczywisty. Możemy mieć odrzucenie tych poziomów i cena ponownie powędruje nam na przykład do średniej trzydzieści sześć albo do tej linii trendu, stworzy nam tutaj konsolidację e, łącznie z tymi dołkami i ewentualnie wtedy będziemy czekać na przebicie tej linii trendu i kontynuację ruchu wzrostowego, być może do tych poziomów tutaj, do tych e, poziomów konsolidacji tygodniowej, bądź też przebije nam te dołki i wówczas wtedy pozycje krótkie. Na tą chwilę para euro-dolar nie jest dla mnie interesująca, tak więc e, najpierw chciałbym zobaczyć e, to, co wcześniej opisałem, bądź ewentualnie już teraz przebicie i bardziej agresywne pozycje sprzedaży. Na nadchodzący tydzień wybrałem kilka innych par, tak więc zacznijmy. Pierwsza to jest nowozelandzki dolar, kanadyjski do, dolar. Tą parę omawiam dosyć często, ponieważ mamy dosyć niezłą zmienność, coś się dzieje na tej parze, tak więc mogliśmy próbować szukać pozycji sprzedaży, pozycji kupna. W tym momencie na wykresie dziennym możemy narysować tą linię trendu. Nie jest ona dosyć mocna, ponieważ mamy tylko dotknięcia tutaj oraz tutaj, a przy linii trendu chcielibyśmy mieć jak najwięcej dotknięć, ponieważ jest ona wtedy bardziej prawdopodobna, że cena po osiągnięciu tej linii trendu ponownie ją odrzuci i pójdzie w kierunku trendu. Wykres tygodniowy, cena była w konsolidacji dosyć dużej. <clears throat> Utworzyła teraz tutaj nowy wierzchołek, tak? Tak więc w dalszym ciągu możemy liczyć na kontynuację wzrostów. Wykres tygodniowy pokazuje nam, że cena idzie w górę. Mamy nowy wierzchołek. W dalszym ciągu nie, nie mamy jeszcze nowego dołka na wykresie tygodniowym, ale teraz możemy spróbować szukać agresywnych wejść sprzedaży z targetem do tej linii trendu i ewentualnie wtedy, jeżeli cena odrzuci nam ten, te, tą linię trendu z tym poziomem wsparcia, konsolidacji, możemy próbować ponownie opcji wejść w pozycje długie zarządzając pozycjami tutaj na tych wierzchołkach. Tak więc jeżeli ktoś chce inwestować z trendem, te poziomy są jak najbardziej ok i pozycje długie na niższych ramach czasowych również, również na nie można zwrócić uwagę. Jeżeli będziemy mieli przebicie tej linii trendu na wykresie dziennym, możemy po-, szukać pozycji krótkich z targetem do średniej trzydzieści sześć E M A oraz jeżeli cena w końcu zdecyduje się zrobić większą korektę nawet do tych poziomów tutaj. Tak więc jest potencjał sprzedaży również, ale dopiero po przebiciu linii trendu tej. Tak więc co teraz? Cena blisko jest średniej trzydzieści sześć E M A, tak więc również możemy mieć teraz odrzucenie tej średniej i kontynuację wzrostów do tych wierzchołków, bądź też nawet wyżej. Ale po tym ruchu wzrostowym chciałbym zobaczyć większą korektę, gdzie cena często lubiła przebijać tą naszą średnią. Tutaj w historii tutaj również mieliśmy. Tak więc jest szansa na, na tą większą korektę, chociażby do tej linii trendu. Tak więc e, teraz możemy połączyć agresywne wejścia, ponieważ są to przeciwko trendowi. E, wykres czterogodzinowy. Musimy poczekać najpierw na korektę do średniej trzydzieści sześć i wówczas wtedy szukać wejść pozycji krótkich na niższych ramach czasowych, ponieważ chcielibyśmy zarządzić pozycją na tych poziomach w przypadku odrzucenia i e, kontynuacji wzrostów. Tak więc e, tutaj poz-, pozycje krótkie e, z targetami tutaj. Wykres czterogodzinowy prawdopodobnie będzie za bardzo agresywny, tak więc jeżeli cena odrzuci te poziomy i średnią trzydzieści sześć, wówczas wtedy niższe ramy czasowe i opcje wejść w pozycje krótkie, bądź też jeszcze bardziej ag-, ag-, agresywnie możemy poczekać na wykres e, godzinowy. E, mamy tutaj linię trendu. Cena tworzy nam niższe dołki cały czas, niższe wierzchołki. E, może nie jest to ruch i-, idealny, ponieważ mieliśmy tutaj pewne zawirowania. E, później mieliśmy ruch spadkowy, konsolidację, ale teraz również cena mm, wygląda, jakbyśmy mieli dosyć niezłą zmienność. Tak więc po korektach, jeżeli cena odrzuci te poziomy, możemy próbować, e, łapać pozycję sprzedaży. Na wykresie godzinowym będzie również, e, opcja bardziej agresywna, ponieważ ryzyko do zysków może nie być wystarczające. Tak więc, e, w grę wchodzą również niższe ramy czasowe, ale dopiero gdy cena osiągnie te Te poziomy tutaj, pozycje krótkie. Jeżeli nie będziemy mieli żadnych korekt, tylko cena po prostu przebije nam te poziomy i zacznie wędrować jednym ruchem do tej linii trendu, wówczas wtedy będziemy szukać albo pozycji długich, albo pozycji krótkich. Tak więc to jest opcja sprzedaży, bardziej day trading, agresywny, ponieważ chcemy wejść w pozycję przeciwko trendowi. Następną parą jest funt amerykański dolar. Również, jak wiemy, funt tworzy nam niższe dołki. Nie mamy również nie, wykres miesięczny, nie mamy danych historycznych o, o dołkach, tak więc tak naprawdę nie wiemy, gdzie cena może się za, zatrzymać. Po tak dosyć mocnych ruchach e, możemy w końcu oczekiwać jakichś większych korekt do średniej dwanaście E M A bądź nawet do tych poziomów tutaj na wykresie miesięcznym, e, gdzie cena miała jakieś re-, reakcje. Tak więc ruch korekcyjny jest jak najbardziej prawdopodobny, ale jak już wcześniej wspomniałem, nie wiemy, gdzie, skąd cena może wy-, wykonać te, ten ruch korekcyjny. Schodząc na niższe ramy czasowe, wykres tygodniowy, również tutaj widzimy, że cena nie wykonywała większych korekt, także tak jak na wykresie miesięcznym, na wykresie tygodniowym możemy liczyć na korekty do średniej trzydzieści sześć E M A i wówczas wtedy kontynuację ewentualnych spadków. Cena wykonywała tylko korekty do średniej dwunastki i jak możemy zauważyć w historii, po korektach do średniej dwunastki cena zawsze stara się powrócić do średniej trzydzieści sześć E M A, tak jak było w tym przypadku tutaj. Również tutaj mieliśmy ruch, korektę do dwunastki i ewentualnie wtedy powrót do średniej trzydzieści sześć. Także to sam, na to samo możemy liczyć tutaj. Schodząc na jeszcze niższą ramę czasową jednodniową, cena przebiła nam średnią trzydzieści sześć E M A. Nie, nie mamy żadnej linii trendu, nie możemy ładnej linii trendu narysować, jedyna opcja jest taka, tak więc cena również przebiła nam tą linię trendu. Następny poziom e, oporu na wykresie dziennym jest na tych dołkach tutaj, tak więc w dalszym ciągu jest e, jakieś trzysta pipsów e, ruchu w górę. E, tak więc na niższych ramach czasowych możemy próbować e, szukać wejść w pozycje długie, również przeciwko głównemu trendowi, bo główny trend jest spadkowy, ale na wykresie czterogodzinowym mamy linię trendu. Tutaj już widzimy, że cena miała dosyć dużo reakcji, tak więc jest to mocna linia trendu, ale wykresu czterogodzinowego. Cena w dalszym ciągu tworzy niższe dołki, wyższe dołki, wyższe wierzchołki, tak więc po korektach do średniej trzydzieści sześć E M A oraz do tej linii trendu możemy szukać pozycji długich z targetami do tego poziomu oporu, bądź też również z wyższych ram czasowych wykres tygodniowy średnia trzydzieści sześć E M A oraz wykres miesięczny ten poziom oporu. Tak więc jest potencjał, ale najpierw ja poczekałbym na korektę na czterogodzinowym wykresie i wówczas wtedy pozycje długie. Jeżeli cena przebije nam tą linię trendu, możemy ponownie szukać pozycji krótkich z targetem najpierw do zarządzania na tych poziomach tutaj wykres czterogodzinowy, tak więc pozycje krótkie jak najbardziej ok, ale póki co <clears throat> opcje kupna. Wykres godzinowy, price action tutaj nie jest dosyć jasne. Po dosyć mocnych ruchach mieliśmy konsolidację, ruchy związane z wyborami. Później cena wybiła dosyć mocno w górę. Tak więc ja najpierw poczekałbym na korektę na wykresie czterogodzinowym i wówczas wtedy pozycje długie na tej ramie czasowej bądź na niższych ramach e, czasowych. Następna para jest funt kanadyjski dolar. W ogóle funty, wszystkie, funt nowozelandzki dolar, e, funt australijski dolar, e, wszystkie pary wyglądają mniej więcej podobnie. Ja wybrałem dwie, które według mnie są najlepsze, ponieważ funt nowozelandzki jest bardzo blisko oporu z wykresu dniowego i na tych dwóch parach, jak funt, now-, funt amerykański dolar i funt kanadyjski dolar, e, mamy, według mnie są, jest większy potencjał i cena nie jest e, blisko kluczowych poziomów póki co. Tak więc funt kanadyjski dolar, podobna sytuacja jak e, funt amerykański. Wykres miesięczny, cena osiągnęła poziom wsparcia, odrzuciła te poziomy, kolejny poziom wsparcia jest na tych do-, dołkach. Po tak dużym ruchu spadkowym oczywiście możemy liczyć na wyższe korekty, na większe ko-, korekty, przynajmniej do tych poziomów tutaj średniej trzydzieści sześć E M A oraz do tego poziomu oporu, gdzie cena miała reakcję. Tak więc jest prawdopodobieństwo ruchu jakieś sześćset pipsów, także jest o co wa-, walczyć. Również tutaj wykres tygodniowy mamy średnią trzydzieści sześć E M A. E, widzimy też ten poziom oporu bardziej e, dokładnie i na wykresie tygodniowym możemy zobaczyć, że cena wykonywała korekty do średniej trzydzieści sześć. Później mieliśmy te spadki, korekty tylko do dwunastki, osiągnięcie poziomu wsparcia. Tak więc teraz chciałbym zobaczyć przynajmniej korektę do tego poziomu i ewentualnie kontynuację spadków, bądź przebicie i być może jeszcze większe ko-, korekty. E, tak więc schodząc na wykres dzienny, Możemy dopasować troszkę tą linię oporu do wykresu dziennego, do naszych wierzchołków. Tak więc mamy potencjał w tym momencie czterysta pięćdziesiąt pipsów. Cena również przebiła ten poziom tutaj. Widzimy, że był mały problem z przebiciem. Cena osiągnęła ten poziom, odrzuciła, wykonała małą korektę, ale później mieliśmy przebicie. Tak więc na niższych ramach czasowych również szukałbym pozycji długich, czyli tak samo jak na funcie amerykańskim dolarze. Możemy spróbować narysować linię trendu na wykresie czterogodzinowym. Wygląda ona w ten sposób. Mamy bardzo dużo dotknięć, tak więc jest to mocna linia trendu. W tym przypadku korekt szukałbym do średniej kroczącej trzydzieści sześć E M A. Ewentualnie, jeżeli cena zdecyduje się zrobić troszkę głębszą korektę do tego poziomu wsparcia i linii trendu, również wtedy możemy szukać pozycji długich. Tak więc jak długo trzyma ta linia trendu oraz ten poziom wsparcia, pozycje długie są jak najbardziej ok. Również w tym przypadku nie szukałbym teraz wejść na niższych ramach czasowych, ponieważ te ruchy były zbyt, zbyt agresywne jak dla mnie. Wolałbym zobaczyć korektę i wówczas wtedy kontynuację. O, agresywni traderzy mogą szukać pozycji sprzedaży na tych rejonach z targetami do średniej trzydzieści sześć bądź też do poziomu wsparcia linii trendu. Wówczas, jeżeli dostaniemy przeciwny sygnał na kupno, zamknąć pozycję sprzedaży i skupić się na kupnie. W przypadku tej pary pozycje krótkie po przebiciu tej linii, linii trendu nie są aż tak dla mnie oczywiste. Chciałbym najpierw zobaczyć, jak cena zareaguje po przebiciu i dopiero wtedy myśleć o kontynuacji sprzedaży. Tak więc na tą chwilę pozycje długie na funcie kanadyjskim dolarze po korektach, wykres czterogodzinowy bądź niższe ramy czasowe. Z tych poziomów do następnego targetu jest jakieś siedemset pięćdziesiąt pipsów, także jest o co walczyć. Euro, funt, wykres miesięczny. Ma, mieliśmy dosyć bardzo mocny ruch wzrostowy, jak na funt, jak na euro funta dwa tysiące dwieście pipsów to jest przepotężny ruch. Tak więc cena również nie wykonała większych korekt. Możemy spodziewać się w końcu korekt do średniej trzydzieści sześć oraz do poziomu tutaj e, tych poziomów e, wsparcia. Oczywiście jest to wykres miesięczny, tak więc zajmie to nam trochę. Schodząc na niższe ramy czasowe, usunę ten poziom, nie jest nam on na tą chwilę potrzebny. E, możemy narysować li-, linię trendu. Tak wygląda nasza linia trendu. E, średnia trzydzieści sześć jest oddalona od dwieście pipsów, jak również ta linia trendu, tak więc Na tą chwilę możemy szukać pozycji sprzedaży na niższych ramach czasowych z targetami do tych poziomów. Ewentualnie, jeżeli cena osiągnie te poziomy i je odrzuci, ponownie pozycje długie z targetami do wierzchołków, bądź cena utworzy nam niższy wierzchołek na wykresie tygodniowym i wówczas wtedy będziemy mieli kontynuację spadków. To jest jedna z opcji. Jak możemy dołączyć do tego ruchu? Na wykresie dziennym mieliśmy już, już cena wy-, wykonała jakiś ruch, tak więc teraz możemy czekać na ewentualne korekty i po odrzuceniu średniej kontynuację spadków. Chcielibyśmy ceną, chcielibyśmy pozycją zarządzić na średniej dwusetce, ponieważ mamy tutaj również poziom wsparcia w tych okolicach, łącząc te poprzednie dołki. Tak więc chcielibyśmy zarządzić pozycją tutaj i oczywiście e, trzymać e, ją jak, jak najdłużej, ale tutaj e, target pierwszy i target drugi powinien zostać osiągnięty. E, Również może się okazać, że nie będziemy mieli korekty na wykresie dziennym, tylko cena wykona nam bezpośredni ruch do tych poziomów, tak więc możemy zawsze szukać opcji sprzedaży na wykresie niższych ram czasowych. Wykres czterogodzinowy. Chciałbym zobaczyć korektę najpierw do e, średniej trzydzieści sześć. Do tej linii trendu być, być może, chociaż nie jest to dosyć ładna linia, ponieważ mamy tylko e, fałszywe przebicie tutaj i dotknięcia T, tak więc na, na tą chwilę e, brałbym pod uwagę tylko i wyłącznie średnią. Tak więc jeżeli będziemy mieli korektę, odrzucenie e, tych poziomów tutaj, wówczas wtedy kontynuacja ruchów spadkowych. Wykres czterogodzinowy, jeżeli ryzyko do zysków będzie odpowiednie, a powinno być, bądź też wykresy niższych ram czasowych i wówczas wtedy łapać pozycje krótkie. Wykres godzinowy, cena tworzy nam również tutaj niższe dołki, niższe wierzchołki. Mamy dosyć mocną płynność, ponieważ i zmienność, ponieważ cena robi korekty tylko do średniej dwunastki. E, agresywni traderzy mogą połączyć wejście w godzinowe po korekcie, na przykład do średniej trzydzieści sześć i wówczas wtedy wykresy pięciominutowe po odrzuceniu tych poziomów średniej i tego oporu z wykresu godzinowego, wykresy pięciominutowe, agresywna sprzedaż jest jak najbardziej w porządku. Tylko pa- pamiętajmy, aby zarządzić pozycją na tych dołkach tutaj. Tak więc pier- target pierwszy, drugi powinien być osiągnięty i nasz bonus lot możemy zos- zostawić I to jest nasz następny poziom, na którym chcemy zarządzić pozycją. Tak więc jest kilka opcji. Ja osobiście czekam na tą opcję, wykres czterogodzinowy, odrzucenie i kontynuacja. Ostatnią parą jest euro, fran-, szwajcarski frank. Osobiście nie, nie przepadam za tą parą, ponieważ no, nie jest to ładny wykres do inwestowania. Cena często tworzy konsolidację, fa-, fałszywe przebicia, ale na wykresie tygodniowym, jak zobac-, jak zwrócimy uwagę, cena przebija nam dosyć mocny poziom wsparcia, gdzie mieliśmy dosyć dużo re-, reakcji. Kolejny poziom jest tutaj, tak więc jest to jakieś dwieście pipsów, ewentualnie kontynuacja spadków do tych dołków tutaj. Cena przebija nam to, tak więc schodząc na niższe ramy czasowe, mieliśmy tutaj reakcję. Myślałem, że cena odrzuci to, ale wygląda na to, że chce przebić i em, mieć kontynuację ruchu. W dalszym ciągu mamy niższe wierzchołki, niższe dołki, tak więc e, jest szansa na kontynuację spadków. E, niestety wykres dniowy nie wygląda tak ładnie, ponieważ mieliśmy tutaj małą kon-, konsolidację, ale po tej konsolidacji cena przebiła to. E, teraz możemy czekać na, jeżeli ktoś lubi, e, mieć potwierdzenia z wyższych ram czasowych, powinniśmy czekać na jakiś ruch i ewentualnie wtedy korektę, być może do poziomu tego oporu i do średniej trzydzieści sześć łącznie z linią trendu. Jeżeli będziemy mieli to i cena odrzuci nam te poziomy, wówczas wtedy pozycje krótkie na niższych ramach czasowych bądź na wykresie dziennym, jeżeli ryzyko do zysków jest wystarczające, aby osiągnąć te targety. Jest to jak najbardziej ok. Bądź teraz możemy wejść na niższe ramy czasowe i już próbować szukać wejść sprzedaży. Jak widzimy, cena na wykresie czterogodzinowym też nie wygląda zbyt ładnie, ponieważ nie mamy, nie mamy ładnych ruchów, czyli ruch w dół, korekta, ruch w dół, ko-, korekta. Mamy jakieś kon-, konsolidacje pomiędzy tymi em, spadkami, tak? Mamy dosyć mocne ruchy, później korekta, być może kontynuacja, ale cena zrobiła kon-, konsolidację. Również ten ruch nie wygląda, e, zbyt dobrze dla mnie, ponieważ cena nie wykonała płynnego ruchu w dół, tylko przebiła i kolejne cztery świece są tak naprawdę w tym samym rejonie, tak więc Jak najbardziej możemy myśleć o pozycjach krótkich, ale z mniejszym ryzykiem w tym przypadku, ponieważ nie jest to, ten, to price action nie jest aż tak bardzo e, widoczne. Mamy również tutaj linię trendu mniejszą na wykresie czterogodzinowym, tak więc kolejna formacja, czyli przebicie i pullback do tej linii trendu i do średniej trzydzieści sześć, być może do poziomu oporu, odrzucenie tych e, poziomów i wówczas wtedy pozycja krótka na euro szwajcarskim franku. Nie schodziłbym na niższe ramy czasowe na tej parze, skupiłbym się akurat na wykresie czterogodzinowym bądź na jednodniowym. E, tak więc e, to już zależy od Was. E, wchodząc w jakiekolwiek pozycje na wykresie czterogodzinowym, pamiętajcie, aby zmniejszyć e, ryzyko, ponieważ być może jest to również fał-, fał-, fałszywe wybicie i cena po prostu zrobi nam większą korektę do tej linii trendu, albo być może w ogóle powróci z powrotem do tych poziomów tutaj. Tak więc pamiętajcie o tym, ale jest opcja sprzedaży, ponieważ wykres tygodniowy wygląda całkiem dobrze. To by było na tyle w tym tygodniu. Dziękuję za obejrzenie wideo i do usłyszenia wkrótce.